Pora rozjechać kogoś. O i jest ochotnik. Ja pierdo, co za debil. Skończ marnować tlen. Matka ma ciebie też dość. No, nie zabiłem go jeszcze. Dobra, chociaż zobaczę, jakbyś wyglądał za krat. Brawo, też bym wolał umrzeć niż tam trafić.
Joke?
You trying to creep me out, Michael.
Get the fuck out of my way!
Shit, oh shit, oh shit! Fucker!
Burn, you disrespectful pricks!
You always like gasoline, Trevor! Man, that was your best fucking friend! Ah! Fuck you. Ah! Woo! Ah!
You motherfucking asshole! You're dead! You're dead!
Me and the... I'm sure you'll be fine.
Wypad, jadę na pierwszą randkę. Z moją żoną. Patrz, kochanie, jakie piękne gwiazdy.
You make me sick.
Not sick enough.
What was that?
I said you're really great.
Oh, God!
Kurde, spadochron.
We can handle this, right? Screw 'em.
You wanna fight? Come on! Yeah, my nigga, that's it.
Michael, jesteś cały.
Wow. Shit. You did good. I mean, your aim's all over the place.
A jeszcze ty.
You were a help.
Jak pięknie.
I guess.
Patologia zrobiona.
Hey, don't get defensive.
Można wracać do domu.
Go to a shooting range. Work on your aim.
Ja też chcę lekki rozpęd i...
Be fine.
Trafiony.
Halo, ja też mogę dołączyć. A co się będę pytać? Jeden. I drugi pięknie.
O mój piękny panie miłościwy. Kłaniam ci się.
Bardzo dobrze, sługo, masz szczęście.
Ja spierdalam.
Panie władzo, ale to nie moja wina. Nie przyjmuję mandatu. Mówiłem, że nie przyjmuję mandatu. A kysz ty zmoro nieczysta.
Przyjmuj mandat, frajerze.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam piksa, pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie, ależ to studni bas, jarasz trawę, jarasz hasz, milion mas na twej pani, wszyscy kurzą, są naćpani, jadą, świry jadą, gruba jazda, nie chill wagon, wujek, gładzio, ciocia, kicia, jeszcze wody biorę łyka, znowu ktoś sypie koks,
Ja pierdziu, co ja robię ze swoim życiem.
znowu nieprzespana noc, ależ to wkręci mnie, co ja brałem, kto to wie, ale są rozkminy, witamy całe rodziny, Wiksa, Wiksa, zaraz jebnie, bicie brawo na koncercie, wszyscy lecą, wszyscy skaczą, D J gra, bo mu płacą, D J gra, tylko pompę jest jebnięcie, balet konkret, uh! Znowu wjeżdża, znowu łykam, robię testa, no a jak dobry smak, czuję wolny się jak ptak, wszyscy lecą z barierkami, wszyscy krzyczą, są pijani, na techniczną idę salę, to właśnie wiksiarski balet.